Dzień dobry Państwu. Pozwolicie Państwo, że już zaczniemy, bo czas nas goni. Mamy tylko 20 minut na każdą prezentację. Nazywam się Małgorzata Krótki, w Krajowym Punkcie Kontaktowym zajmuję się obszarem nauka z udziałem społeczeństwa i dla społeczeństwa. I właśnie na ten temat będziemy rozmawiać na tej sesji. Postaram się Państwu, ale niestety bardzo krótko, zaprezentować tematykę najbliższego konkursu w tym obszarze. Sama treść konkursu została już opublikowana na początku wakacji, 2 lipca, natomiast konkurs otwarty formalnie zostanie otwarty 10 grudnia, więc jesteście Państwo w doskonałej sytuacji, macie naprawdę bardzo dużo czasu, żeby się spokojnie do tego konkursu przygotować, przemyśleć wszystkie komponenty wniosku, znaleźć odpowiednich partnerów i już tak naprawdę teraz rozpocząć tą pracę. Program pracy, czyli dokument, w ramach którego komisja prezentuje wszystkie tematy konkursowe, zbudowany jest wokół pięciu takich kierunków strategicznych i one są stałe na czas trwania Horyzontu 2020, także myślę, że dla osób, które już miały styczność z tym obszarem tematycznym, nie jest to temat nowy. W każdym razie są to takie obszary jak przyspieszenie, ułatwienie procesów zmian instytucjonalnych, drugi, zwiększenie wsparcia na rzecz równości płci w polityce badań i innowacji, trzecie, budowanie wymiaru terytorialnego partnerstw swafs, czwarte, odkrywanie, wspieranie roli obywatelskiej i budowanie bazy wiedzy dla swafs. Tutaj widzę, że robi Pani zdjęcie, jak najbardziej można. Tę prezentację też Państwu udostępnimy, także nie musicie Państwo nerwowo notować lub robić zdjęć, to wszystko będzie dla Państwa udostępnione. Jeśli chodzi o terminy składania wniosków, konkurs rozpocznie nam się 10 grudnia, natomiast terminy składania wniosków dla większości tematów to będzie 15 kwietnia. Dwa tematy konkursowe będą realizowane w procedurze dwuetapowej, to znaczy w pierwszym etapie do 15 kwietnia 2020 roku przygotowujecie Państwo skróconą wersję wniosku. Do 17 listopada, jeśli ten pierwszy etap przejdziecie Państwo pozytywnie, zostaniecie zaproszeni do drugiego etapu i tutaj należy już przygotować pełną wersję wniosku do 17 listopada przyszłego roku. Wyzwaniem dla całego obszaru tematycznego nauka z udziałem społeczeństwa i dla społeczeństwa, ale również dla programu Horyzont 2020 jest wsparcie współpracy w zakresie badań naukowych i innowacji, tak aby były one, w skrócie mówiąc, dla społeczeństwa, jak już sama nazwa wskazuje.
Ta koncepcja ściśle wiąże się z takim pojęciem, z którym zapewne Państwo się już spotkaliście w Horyzoncie 2020, a mianowicie odpowiedzialne badania naukowe i innowacje, Responsible Research and Innovation. I tutaj komisja definiuje to jako proces lepszego dostosowania tych badań i innowacji do wartości, potrzeb i oczekiwań społeczeństwa, co oznacza, że wszystkie strony zaangażowane w te badania powinny mieć przed sobą takich kilka, pięć składowych właśnie tej koncepcji, czyli formalnego, nieformalnego, formalnej, nieformalnej edukacji naukowej, zaangażowania publicznego, zapewnienia dostępu do wyników badań naukowych, stosowania nowej wiedzy w pełnej zgodności z zasadami równości płci oraz etyki. Żeby to Państwo jeszcze lepiej uzmysłowić, to proszę wysłuchać tego materiału, który teraz postaramy się Państwu uruchomić.
Research and innovation are crucial for overcoming the major challenges our society faces today, such as climate change, aging populations, and mass immigration. They are vital for expanding knowledge of humankind, increasing our critical thinking, and fostering social and economic prosperity. However, today's knowledge-based society also requires that research and innovation be properly aligned with citizens' needs, values, and expectations. Swift scientific and technological progress makes our lives longer and easier, but also raises social and ethical controversies that need to be widely discussed. This is why research and innovation is and should continue to become more open and transparent, more reflective and reactive to social needs and expectations, and more inclusive to different views, expertise and opinions. Responsible research and innovation helps us to take responsibility in building common, desirable futures and profitable results of science and technology. In order to do this, RRI fosters ways of governing science and technology that are planned, designed and implemented for and with society, engaging all actors in decisions, from civil society to education and research communities, businesses, industries, and policymakers. RRI also facilitates access to research results, providing equal opportunities to all individuals and promoting an education and research system for following generations that will empower citizens and researchers to play their part and take decisions.
Building a more inclusive, smart and sustainable society that focuses on the great challenges we are currently facing. But how can you achieve such ambitious goals? The RRI Toolkit is designed to help you move towards this new paradigm of the relationship between science and society, providing a wealth of resources to make this possible and bringing you into contact with a variety of people who share this same vision. Whether you are a researcher, a policymaker, a civil society representative, an educator, or an innovator in industry, find your way to responsible research and innovation through the RRI Toolkit.
Polecam też Państwu bardzo stronę tego projektu RRI Toolkit, RRI Tools, ponieważ znajdziecie Państwo tam bardzo dużo informacji na temat tego, jak rozumieć koncepcję odpowiedzialnych badań i innowacji, wiele praktycznych wskazówek. Adres tej strony jest podany też na slajdzie. Dobrze. Przejdźmy w takim razie szybciutko do tematyki konkursu, który będzie otwarty w grudniu. W pierwszym bloku tematycznym <laughs> będziemy mieli cztery tematy konkursowe. Pierwszy z nich będzie służył tworzeniu partnerstw w lokalnych społecznościach, które służyć mają wspieraniu koncepcji otwartego nauczania oraz edukacji naukowej. I jest to ten temat, o którym już wcześniej wspomniałam, który ma procedurę dwuetapową. Ten temat cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem i z tego względu komisja zdecydowała się na dwuetapową procedurę. Temat drugi. W tym temacie należy stworzyć szkolenia w ramach programów, już istniejących programów doktoranckich dotyczące otwartej nauki, przedsiębiorczości czy otwartych innowacji. To takie tematy przewodnie, które powinny się na tych szkoleniach pojawić. Temat trzeci dotyczyć będzie wdrażania zmian instytucjonalnych w zarządzaniu instytucjami zarówno finansującymi, jak i wykonującymi badania naukowe w celu promowania zaangażowania obywateli i ich stowarzyszeń w naukę. I tutaj każda dyscyplina naukowa jest brana pod uwagę. Temat 24, ten również jest w procedurze, będzie w procedurze dwuetapowej realizowany <laughs> i w temacie tym główny cel to badania dotyczące efektywności edukacji naukowej poza klasą, czyli nieformalne nauczanie przedmiotów ścisłych i ich wpływu na obywateli.
W drugim <laughs> bloku tematycznym będziemy mieli do dyspozycji trzy tematy konkursowe. Pierwszy z nich dotyczy wdrażania planów równości płci, Gender Equality Plans, w instytucjach finansujących i wykonujących badania naukowe. Jak to zrobić? Otóż narzędzie do wdrożenia tego planu jest już gotowe. Należy po prostu postępować zgodnie z tymi wskazówkami, które są w tym narzędziu już opracowane. <laughs> Wszystkie namiary na te informacje podane są w opisie tematu konkursowego. Temat następny dotyczyć będzie przemocy na tle płciowym, w tym wykorzystania seksualnego w organizacjach badawczych, uniwersytetach w Europie. I tutaj nacisk będzie położony nie tylko na pracowników tych instytucji, na studentów, ale przede wszystkim na osoby, które mają krótkoterminowe powiązanie z daną instytucją, czyli wymiana studentów, jakieś wizyty krótkoterminowe. Nacisk powinien być położony przede wszystkim na sytuacje związane właśnie z tymi osobami. Następny temat to jest <laughs> wspieranie różnego rodzaju inicjatyw, które służyć mają rozwijaniu kompetencji przedsiębiorczych i inspirowania kolejnych pokoleń kobiet czy dziewcząt innowatorek. To będą różnego rodzaju praktyczne zajęcia, seminaria, sesje mentoringowe, również wykorzystanie różnego rodzaju narzędzi, które uwzględniają kwestie płci. W trzecim bloku tematycznym znajdziecie Państwo jeden temat badawczy, jeden temat konkursowy. Nie jest to wniosek badawczy, jest to temat, w którym przygotowujecie Państwo projekt typu CSA, czyli ten wspierający. <laughs> I tutaj celem jest wsparcie zmian dążących do bardziej otwartego, transparentnego, demokratycznego systemu badań i innowacji w Europie. <laughs> Z tym, że pod uwagę należy wziąć określone terytoria w Europie i w tychże pracach ważne będzie promowanie najlepiej wszystkich elementów składowych koncepcji odpowiedzialnych badań i innowacji. W czwartym bloku tematycznym do wyboru mamy, w temacie 27 mamy do wyboru dwa komponenty. Temat ten dotyczyć będzie albo praktycznej nauki obywatelskiej, albo tanich innowacji. Tutaj musicie Państwo wybrać, którą linię tematyczną wybieracie. Jeden i drugi <laughs> projekt, są to projekty badawcze. <laughs> Pierwszy z nich powinien zakończyć się wypracowaniem nowej wiedzy naukowej i lub innowacji z udziałem czy przez obywateli naukowców. Drugi z nich również rozwój jednej lub więcej innowacji, tanich innowacji przy udziale obywateli. Temat kolejny, 28, to jest etyka organoidów, bardzo taki świeży, można powiedzieć gorący temat. Otóż w temacie tym ważny będzie kompleksowy przegląd różnego rodzaju aspektów i etycznych, i normatywnych związanych właśnie z badaniami przy wykorzystaniu organoidów, a cel jest taki, aby w jakiś sposób przygotować skuteczny system zarządzania kwestiami etycznymi właśnie w odniesieniu do użycia organoidów w badaniach. I temat 29 dotyczyć będzie etyki technologii o wysokim wpływie społeczno-gospodarczym, społeczno-ekonomicznym. Pewne badania już w tym zakresie zostały wykonane. Między innymi w poprzednim projekcie konsorcja zdecydowały się na odniesienie się do takich technologii jak genomika, udoskonalenie człowieka czy interakcja człowiek-maszyna. Teraz komisja prosi, aby wybrać kolejne 3 lub 4 technologie lub grupy technologii i skupić się właśnie na nich w trakcie projektu. Kolejny temat to będzie odpowiedzialna, <coughs> przepraszam, odpowiedzialna, otwarta nauka. Odpowiedzialna, ponieważ ważne będzie tutaj, aby stworzyć pewne ramy, nakreślić pewne ramy etyczne i dotykające kwestii rzetelności badań naukowych, czyli w jaki sposób powiązać etykę i rzetelność badań naukowych właśnie z tematem otwartej nauki. I ostatni już blok tematyczny. Tutaj w tym bloku tematycznym będziecie mieć Państwo do dyspozycji dwa tematy konkursowe. Pierwszy z nich badawczy, który polegać będzie na analizie i ponownym zbadaniu roli komunikacji naukowej. Tutaj szereg aspektów jest wymienionych w tym temacie konkursowym, które należy przebadać, między innymi takie jak sposób pomiaru tej komunikacji, jego oceny czy identyfikacji dobrych praktyk. I ostatni już temat, temat oddolny, czyli to Państwo decydujecie, co chcielibyście zrobić w tym temacie badawczym, bo jest to temat na wniosek, na projekt badawczy. Co chcielibyście zrobić w tym temacie? Należy przeanalizować tematykę dotychczasowych konkursów w obszarze swafs i zdecydować, gdzie widać jeszcze lukę, w której powinno się jeszcze, którą powinno się jeszcze zagospodarować i pewne badania wykonać. Czyli to Państwo decydujecie o tym, co będziecie chcieli zbadać i w jaki sposób.
Na kolejnym slajdzie wymieniłam Państwu wszystkie informacje, które są niezbędne dla każdej osoby, która zainteresowana jest przygotowaniem swojego projektu. Otóż <laughs> pod pierwszym linkiem znajdziecie Państwo opis wszystkich tematów konkursowych, <laughs> oczywiście z podanym terminem składania wniosków, budżetem, rodzajem projektu. W drugim z nich to są linki do dwóch dokumentów, do wstępu do programu pracy oraz <laughs> do załączników do programu pracy. Są to dokumenty, można powiedzieć, <laughs> uzupełniające, ale też pokazujące różnego rodzaju dodatkowe informacje, które są ważne do właściwego odniesienia się do tematu konkursowego. Ponadto rokrocznie komisja umieszcza na swojej stronie reportaż wideo ze slajdami dotyczącymi każdego z tematów konkursowych. Link podałam już Państwu w tym slajdzie, natomiast na chwilę obecną te reportaże wideo nie są jeszcze aktywne. One zapewne pojawią się w chwili, kiedy otwarty będzie już konkurs, ale jest już dostępne wiele <laughs> innych pomocnych informacji właśnie pod tym linkiem. Ponadto link do strony Funding and Tender Opportunities portal, to jest portal Komisji Europejskiej, w której znajdziecie Państwo informacje o wszystkich konkursach ogłaszanych przez Komisję, najczęściej zadawane pytania i wzory wniosku na projekt typu CSA lub projekt badawczy Research and Innovation Action.
Przepraszam, ja mam pytanie, czy wniosek składa indywidualna osoba, czy
W programie, w obszarze swafs wniosek powinien zostać złożony przez konsorcjum, czyli mamy jednostkę, która koordynuje i do tego należy zaprosić do współpracy przynajmniej dwie jednostki z dwóch różnych krajów członkowskich lub stowarzyszonych z programem ramowym. Jednak od razu mogę powiedzieć, że patrząc na statystyki dotychczas sfinansowanych projektów, mogę śmiało powiedzieć, że większość tych projektów ma mniej więcej 5-8 partnerów. Więc to...
Konsorcjum to się rozumie, że to może być na przykład uniwersytet, czy to
Tak, oczywiście, jak najbardziej uniwersytet jest tutaj, tutaj właściwie każda jednostka może brać udział. To może być firma, może być instytut badawczy, uczelnia, organizacja pozarządowa. Słucham?
wydział jednostki.
Oczywiście, z tym, że do grantu przystępuje instytucja, czyli będzie to uniwersytet, ale z tym konkretnym wydziałem. Natomiast rektor będzie podpisywał umowę, czy osoba przez niego upoważniona, a nie konkretny naukowiec. Ale ten naukowiec będzie oczywiście wykonywał tą pracę w projekcie.
Także od razu mówię, że te konsorcja powinny być troszeczkę większe. I jeszcze jest jedna informacja, o której chciałabym Państwu powiedzieć, a mianowicie za niecały tydzień w Warszawie odbędzie się spotkanie, Międzynarodowy Dzień Informacyjny i spotkanie brokerskie właśnie w obszarze swafs. Spotkanie to organizujemy w sieci naszych punktów kontaktowych, europejskich punktów kontaktowych w obszarze swafs. Bardzo Państwu polecam rejestrację i obecność na tym spotkaniu. Będzie to spotkanie prawie że dwudniowe. Rozpoczniemy mniej więcej w porze lunchu pierwszego dnia, 14 października, prezentacją tematów konkursowych. Tą prezentację przedstawi Państwu osoba z komisji. Będziemy mieć również osobę z Research and z RIA, czyli z agencji odpowiedzialnej za przeprowadzenie całego procesu konkursowego i oceny projektów w komisji. Ta osoba będzie mówiła trochę o ewaluacji projektów, troszeczkę o samym przygotowaniu wniosków. Będziemy mieć też przykłady projektów, które z sukcesem zostały przygotowane i zrealizowane w programie swafs. Mamy zaproszonego również ewaluatora, czyli osobę, która dokonała już kilkukrotnej oceny projektów w Komisji Europejskiej właśnie w obszarze swafs. Ponadto będą się prezentować koordynatorzy, potencjalni koordynatorzy, czyli osoby, które myślą już poważnie o swoim wniosku, mają taki pomysł na swój projekt i będą mogły to zaprezentować na forum. No a punktem kulminacyjnym na samym końcu drugiego dnia będą spotkania bilateralne, czyli poprzez tą stronę do rejestracji możecie się Państwo umawiać na spotkania bilateralne ze wszystkimi uczestnikami tego spotkania. Na chwilę obecną mamy zarejestrowanych 215 osób z wielu krajów. Cała galeria tych wszystkich partnerów jest podana na stronie, także jak Państwo sobie otworzycie stronę naszego spotkania brokerskiego, to będziecie Państwo widzieli tych uczestników. Można się z nimi, tak jak mówię, umawiać na spotkania bilateralne, które odbędą się drugiego dnia, 15 października. Także serdecznie Państwa zapraszam. Rejestracja teoretycznie zamyka się dziś. Ja prawdopodobnie przedłużę ją do jutra lub pojutrze, ale czasu jest naprawdę niewiele. Także gdybyście byli Państwo zainteresowani, to proszę jak najszybciej spróbować się zarejestrować. Baner tego wydarzenia jest też umieszczony na stronie frontowej KPK, więc na pewno Państwo to znajdziecie. Bardzo Państwu dziękuję za obecność. Gdyby były jakiekolwiek pytania do mnie odnośnie przygotowywanego projektu, pomysłu, czy jest on właściwy lub niewłaściwy, co poprawić, co zmienić, czego unikać, bardzo zapraszam do kontaktu. Kontakt do mnie podany jest na slajdzie. I tą prezentację również Państwu udostępnię po spotkaniu. Bardzo dziękuję.